Cześć, Jacek z Pizzerii Jolanta. Dzisiaj jest osiemnastego marca, wtorek i robimy burgery szefa. Ale oprócz burgerów szefa cały czas wykonujemy pizzę. I teraz klient zobaczył mięso i sobie zażyczył to mięso na pizzy. Czemu nie? Pyk, pyk, pyk i pyk. Musimy przenieść sobie mięso, żeby się nie ochlapać. Hop. Dobra. Mała wychodzi. I teraz do tego tylko dołożymy trochę dzisiejszej łopatki. Tum, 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 tum. Fajnie jest, że nie trzeba jej kroić, tylko mogę ją po prostu położyć. Jest cieplutka, nie chciałem jej zapiekać, żeby była wilgotna. Jest to spontan i do zakład, że mógłbym zrobić to lepiej. Nakładanie tej łopatki, ale tu, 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 tu brakuje mi mięsa. Dobra, i jeszcze mała. O. O. Dalej, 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 dalej. Nasze pizze z łopatką dodatkowo. <laughs> Jeżeli nie ma czegoś w menu, nazywamy to spontanem.